Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie z przepięknego miejsca. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować nową ofertę, a jest to sad z pomarańczami. Pomarańczka będą za miesiąc już. Działka ma około 2400 m2. Sad bardzo, tak jak widzicie, bardzo zadbany. Widoczki są też na Cullerę, na zamek w Cullerze. Akurat tu mi drzewka zasłaniają, bym musiał wejść do środka, żeby to nakręcić dobrze. No tak. Graniczy z takimi domkami. Miejsce spokojne, 3 km od Cullera. Graniczy z takimi domkami. Tutaj przez cały rok mieszkają takie dwie rodziny hiszpańskie. Na działce znajduje się taki, jak widzicie, kontener. Taki zadaszony. Tu jest wjazd na tą działkę. Także tam, gdzie skuter stoi, się zaczyna działka. Kawałeczek dalej jest droga asfaltowa za skuterem. Także dojazd kamperem bez problemu można tutaj dojechać. Bardzo ładne widoczki na góry. Także oferta dla miłośników natury jest bardzo fajna. Cena też jest super. No i za miesiąc już mamy pyszne pomarańczka. Pole ładne, zadbane ten sad. Sad zadbany, ładny. Pozdrawiam serdecznie.